Będzie spoko miejsce na nagrywki.
Two seconds later.
Aha, to sobie nagrałem! Witajcie widzowie, nie zwracajcie uwagi na ten wstęp, okej? <laughs> Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować gotowego Discord bota, który ma dosłownie wszystkie funkcje. A co jest w nim najlepsze? Ma wszystko do konfiguracji, posiada grafiki oraz hosting. Znajdujemy się właśnie na Discordzie, to tutaj pokażę wam, jak to wszystko wygląda i jak działa. Począwszy od weryfikacji, wiadomości powitalne, customowe zaproszenia na serwer, ogłoszenia na serwerze, elegancki embed, który na pewno spodoba się graczom, konkursy, system punktów, regulamin, ankiety, changelog, propozycje, tikety. Pamiętajcie, że w bocie jest wszystko w sto procent konfigurowalne. Możemy dodawać swoje kategorie tiketów i nie tylko. System rekrutacji, antylink, Teraz przejdziemy do ciekawszej części, czyli konfiguracji całego bota. Tak jak wspominałem wcześniej, możemy zmienić dosłownie każdy szczegół wizualny. Wszystko jest zrobione w taki sposób, aby każdy z użytkowników sobie z nim poradził. Nie ma tu żadnej filozofii, a proste funkcje takie jak stringi czy booleany. Do bota dostarczamy pakiet grafik razem z projektem Photoshop, więc bez problemu zmieńcie sobie napis lub styl plakietek. Dopłacając dziesięć złotych mamy możliwość otrzymania hostingu na zawsze, więc nie musicie się martwić o opłatę lub o to, że bot wam wygaśnie. Robienie botów na serwer M C to już przeszłość. Użyj naszego M C bota i ciesz się dopracowanym systemem, który będzie stale aktualizowany. To na tyle z prezentacji. Zapraszamy na naszego Discorda po więcej szczegółów. Miłego dnia!